Co się zmieniło, jeżeli chodzi o narkotyki, no powiedzmy od lat dziewięćdziesiątych?
Teraz dużo prościej jest zdobyć narkotyki, nawet tym osobom bardzo, bardzo młodym. Więc gdybym miał wiek inicjacji pacjentów trafiających tutaj do poradni na chorzą do, mora, do Monaru określić, no to będzie powiedzmy dwunasty, trzynasty rok życia, tak? To jest ten czas, kiedy, kiedy zaczynają.
Są pewne mody na narkotyki. W latach dziewięćdziesiątych pojawił się rynek amfetaminy. Potem między rokiem dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące dwudziestym różnego rodzaju dopalacze, dlatego że były właściwie legalne i była łatwość wprowadzania ich na rynek. A w tej chwili na pewno oprócz marihuany, która jest najbardziej ciągle popularnym narkotykiem, mamy do czynienia z wielką modą na pochodne mefedronu, dlatego że są łatwe do produkcji i przez to robią się bardzo łatwo dostępne.